Tarczuj, tarczuj. O nie!
O nie!
Pół serca!
O kurde, co jest?
Co? Ty! W tym odcinku razem z Sagim spróbujemy przejść Minecrafta, ale miecze są nieprzewidywalne, a zarazem potężne. Co to znaczy? Oznacza to, że po hitnięciu czegokolwiek z miecza może pojawić się złote jabłko, diamenty lub inne dobre itemy. A może też zespełnić się TNT i kilkanaście mobów chcących nas zabić. Oglądaj koniecznie do końca, żeby zobaczyć, czy nam się udało. Siema widzu, jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, proszę zasubskrybuj, daj dzwoneczka. Proszę też o zostawienie pozytywnego komentarza dla szefuncia oraz łapeczki w górę. Dziena. Siema widzowie, słuchajcie. W dzisiejszym odcinku przechodzimy sobie Minecrafta, tak jak słyszeliście w intro, ale mamy tutaj takiego tutaj ziomeczka.
Siemaneczko.
No, także dzisiaj jest ze mną Polski Dream, <laughs> dokładnie.
Tutaj Polski Dream. <laughs> O tak.
Dzisiaj sobie przejdziemy razem Minecrafta i niewykluczone, bardzo możliwe, że będziemy nagrywać częściej wspólne odcinki. Prezesie, tak?
No właśnie, no i słuchaj, ja nie wiem, co ty wykombinowałeś, ale on mi nie chce powiedzieć, jaki to jest plugin, więc
Generalnie plugin nazywa się Fajowski plugin i...
Jaki plugin?
O, ty, patrz w ogóle to! <laughs>
Ty, wioska, tutaj portal już widziałem, ale ja odkryję, o co chodzi w tym pluginie, zobaczysz.
I portalek, o. Dobra, weź sobie też część rzeczy.
Pokaż. O, widzę.
Ja sobie wziąłem klatę i dawaj idziemy do wiochy.
Dziękuję.
No zobaczymy, czy odkryjesz, nie wiem. Masz jakieś...
Może villagerzy tradują po itemy?
Nie wiem.
<laughs> Idę sprawdzić villagera, normalnie.
No to zobacz sobie. Ja ci nic nie mówię.
Na pewno. Ten nie. Oni nie chcą się ze mną tradować.
No bo musisz podejść do specjalisty tak zwanego.
Marchewki. Marchewki sprzedaję.
Myślisz, że aż tak łatwo? Aż tak łatwo bym poleciał?
Nie mam pojęcia, co wykombinowałeś.
<laughs> Czekaj, zbierzmy może jakieś drewno. Proponuję zebrać.
No. Chyba wiem, co... Ty, muszę ci coś pokazać. Chodź do mnie. Chodź, chodź, chodź.
Cóż.
Piter, coś ci pokażę. Chodź, zobaczyć. Tak, stań gdzieś tutaj, w tym miejscu i spójrz tam.
No, no. Ty, drugi? A, świątynia, ty!
Świątynia. <laughs> No, musimy ją odwiedzić normalnie.
No dawaj, lecimy tu.
Proste. <laughs>
Ty, ale jak podkopana w ogóle. Jak my tam wejdziemy, jak my nie mamy kilofa żadnego? Masz kilof?
Patrz teraz, mam łapkę.
<laughs> Ty!
No nie działa.
<laughs> Nie?
Halo?
O, ja mam wejście.
Masz wejście?
No, tylko teraz trzeba się przez glinę przebić.
A właśnie. Tutaj.
Ja wezmę dwie skrzynie, tylko uważaj na płytkę.
Ła. Dobra, patrz.
Błagam cię, nie wpierdol się w płytkę. Bo ja już zlutowałem skrzynię i sobie wchodziłem przez przypadek.
Dobra, spokojniutko. <laughs> <laughs> Ale mnie korci, ale mnie korci.
Oddalam się. Oddalam się. <laughs> Możesz już wchodzić.
Wezmę, co tu fajnego jest.
To nie jest drewniana płytka. A, mogłem ci zrzucić coś, jakby drewniana była. To znaczy, no nie chciałem cię zabić.
Dobra. Idę do ciebie, jasne.
Ty, jak my tu weszliśmy niby? Nie ma wyjścia tu, o co tu chodzi?
Piter.
Ale...
Ty głupi jesteś.
A, no tak. Nie mam czym się podsadzać, to jedzenie muszę.
No to tutaj wyjdziemy, o. Ale ja nadal nie wiem, o co chodzi w tym odcinku.
Tak? <laughs> A ja się czuję bardzo dobrze z tym, że ja wiem, a ty nie wiesz.
Troszeczkę. Bo naprawdę nie wiem, o co chodzi. Ale może coś z craftowaniem, ale nie mam drewna.
No, proponuję zebrać drewno, jedzonko. Jedzonko się zawsze przyda. Weź pójdź może po te stogi tu na górę.
Mhm. No.
I ja zbiorę tutaj z dołu.
Ty skocz po drewno.
No to trzeba iść na biom obok, bo tutaj nawet te ich domki są z gówna i z gliny zbudowane.
Mhm. No ta. To czekaj, ja pójdę po to drewno w sumie. Mogę. A to ty też lecisz, dobra. To lecimy razem.
No lecimy, lecimy. Eee!
Kurde, mam dużo rzeczy do sprawdzenia, wiesz, bo... Ajajaj. Nie wiem, co to jest. Dobra.
Nie wiesz, co to jest, tak? No dobra.
Naprawdę? Jedzenie nic nam nie daje?
Nie, jedzenie nam nie daje OP itemów.
Z craftowaniem też nic?
Czekaj, zróbmy sobie może miecze.
A może by tak... Poczekaj, mam plan. To też nie, no tak, bo byś wziął TNT z tego, ze świątyni.
Mhm.
O, nie mam pojęcia, naprawdę. Zróbmy sobie te.
To ten, masz miecz? Masz miecz?
Nie.
No to chodź, proponuję ci zrobić miecz.
Proponujesz mi zrobić miecz?
No i proponuję ci podążać za mną. Podążaj za mną.
<laughs> Dobra.
Proszę, proszę uśmiercić owce.
A to jest konkretnie owce?
No nie, niekoniecznie, ale proszę.
Co jest? Co?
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 Ej, coś się tak zlagowało?
Co? Też, ej, patrz tam, tam jest kowadło. Patrz, co to?
Gdzie? Co chodzi?
Co robi kowadło? Ej, to też jest kowadło.
Dobra. Nazwa plugina to jest Minecraft, ale miecze są zwariowane po polsku. <laughs> Można tak powiedzieć.
Co ty gadasz?
No, czyli możemy zabijając owce trafić w...
A jak ciebie uderzę?
A nie wiem.
<gasps> Co jest?
Co?
O Jezus, ale... Ej, czekaj, czekaj, a mogę cię uderzyć? Sprawdzę coś. Co jest?
I to po uderzeniu, tak?
<laughs> Piter, coś ty zrobił. Nie przejdziemy tej gry.
Przejdziemy.
O Boże, o Boże.
O kurwa.
O,
Patrz, ale na moby to nie działa na przykład, z tego co widzę na złe.
o Jezus.
O, teraz nic się nie stało. Ej, wyleciał ci tam diaks, nie?
Nie, dobra.
<laughs>
No mam diaksa, właśnie, mam diamenta.
Z tego co wiem, mogą wypaść dobre itemki i złe itemki.
Ojeju. O, zombiaczki. O, Piter, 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 Piter.
Co? Ile? Ty!
Uciekaj lepiej.
Co się dzieje tu? Oż ty w życiu.
Co jest? Co jest? Co?
<laughs> O kurwa. Ej, to może być mega mocne, ale...
Piter, my moba nie możemy zabić.
Spokojnie. Mam trochę żelaza.
Niesamowite, ej, nie spodziewałem się kompletnie, że będzie to coś tak fajnego.
Nie no, spoko, nie? Tylko może być ciężko przejść w sumie. Oho. Tutaj z każdym uderzeniem miecza masz po niespodziankę.
Diament, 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 patrz, patrz, mam...
Mhm. Uważaj, creep.
Oj, dużo ich.
Ale generalnie, jeżeli nie chcemy, żeby się to spełniło, to możemy używać siekier, z tego co wiem.
O, właśnie, faktycznie.
Więc można sobie zrobić miecz i siekiery. Ale patrz, nie musimy schodzić do kopalni.
Bez kitu, diamenty dropią.
O kur...
Uhuhu. Ej, patrz, ile kowadeł jest.
O co tu chodzi z tymi kowadłami, ty? Że ci na głowę może spaść? Chyba o to chodzi.
Ej, może deszcz kowadeł jest przy okazji.
Ja pierdzielę.
Co się dzieje?
Dobra.
Dobra, muszę zebrać trochę drewna.
Ja zrobię diaksowy miecz.
Właśnie, mam 3 diamenty.
Diaks miecz i żelazną siekierę. I klatę żelazną. O, i proponuję zrobić tarczę w sumie.
Mhm, właśnie.
Bo to przed tymi creepersonami. Jak wiesz, zespałni się, to on wybuchnie, a ty tak czy siak masz tarczę.
Mhm.
Dobra, nadupcam tę krowę. Okej, Ty, TNT spadło z nieba.
Bez kitu.
Ej, może to...
Co jest?
Wiesz, każdy kolejny miecz co innego przynosić. Ty.
Ej, może tak jest, że kowadła albo... Właśnie.
O, wypadł diaks, złoto, diaks. O, to fajnie to.
Nieźle.
Dobra, to co?
Dobra.
Musimy zwiedzać po prostu.
Patrz, mamy Endermana. Możemy w sumie czmychnąć dziada.
Gdzie? A, widzę enta.
Jestem przy tobie już.
No, widzę enta.
Gonią mnie, gonią, gonią mnie.
To rozwalajmy po prostu.
O nie, o nie, dużo.
O, diaksik.
Tak? Pewny jesteś?
No, mamy... O kurde, o kurde.
O kurde!
Tarczuj, tarczuj. O nie!
O nie!
Pół serca!
O nie, o nie, o nie! Co jest? Co jest?
O nie.
Piter!
Spadłem.
Żyjesz? Nie, nie żyjesz.
Nie, ja padłem.
<laughs>
Spadłem z tego, z cave'a, ty.
Boże, ile ich jest!
Ja pierdzielę.
Ej, dobra. Ej, ja mam w sumie 13 żelaza mam dzięki nim.
<laughs> Ja pierdzielę.
Widzę twoje itemy, chodź tu po nie.
Ja już po nie idę, ale tam jest tyle wiedźm.
Bez kitu jest tego ciul dużo.
Ej, też masz takiego laga lekkiego, jak przywołują się, nie?
<laughs> No, no. Coś zauważyłem, Piter.
Ty, ja nie wiem, gdzie ja padłem teraz.
Oj, oj, oj. Coś jak ze mną teraz nagrywasz, to coś nie przeklinasz za dużo.
No nie wiem właśnie, jakoś tak.
O kur... Gdzie jesteś?
Próbuję wyjść z tego, z cave'a.
Piter? Widzę cię, idę do ciebie, idę ci po... Ojeju, dostałem poisona. Widzę cię.
Ja też, ja już mam jedno serce.
Ała, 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 ała.
Pół serca mam. <laughs> Ledwo idę.
Uciekaj. Ej, łóżko sobie postaw, mam łóżko, chodź. Chodź tu szybko, do mnie.
Też mam. Ale muszę... Oj, kurwa.
Oj, oj, oj.
A bez kitu mogę postawić, że no tak, ja myślałem, że idziemy spać, ty. Zapiszę sobie respa.
Szybko. Dużo ich, dużo ich. O nie.
Ja pierdolę.
<laughs> Weź ich.
Jaka horda, ty!
Masz tarczę?
I ten mały... Mam.
Masz tarczę? Daj mi tarczę.
Masz.
Daj mi tarczę. Jak się tarczę zakładało od razu?
Nie wiem, da się?
F, F, F.
O Boże! O Jezu!
Ja pół serca już mam. Kurwa, i te szkielety.
Goni nas! Ej, goni mnie!
Młody?
Dobra, mam chlebki.
Jem twoje złote jabłko.
Zabić trzeba sukę. Dobra.
Ja mam trochę tu twojego żelaza jeszcze.
O kurde!
Ile się porespiło tego ty w życiu? Niech te creepery wybuchną. Ty, ten żelazny miecz to jest... <laughs> O kurwa.
Jezu. Piter, widzę cię!
Patrz to!
Co jest? Co jest?
Spierdalamy stąd.
Daj mi jakieś itemy moje.
Ten żelazny miecz jest do dupy, ty!
O!
On same złe rzeczy przynosi.
Muszę trochę drewna.
Ja muszę zahaczyć o swoje...
O kurde, ile ich jest.
O, tu są itemy moje. Ty, wiesz co? Musimy chyba zrobić dzień. Wtedy one będą się palić chociaż.
Tak. Prześpijmy się.
Dawaj tutaj, tu jest bezpiecznie.
A masz łóżko?
Mam dwa.
Dawaj, szybko, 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 bo idą do mnie. Idzie cała horda! Idź spać!
Zdążymy?
Śpij! Dobrze, dobrze, dobrze.
Jest.
O.
Nie bij ich może z tego, z miecza, czekaj, ja idę ci już pomóc. Nie, czemu z miecza? Czemu z miecza?
Kurde.
O fuck.
No co jest? Ej, tarczy nie mam. Halo. O kurde, dużo ich.
Musimy zrobić tak.
Ty, neteryt. <laughs>
No, net jest z krawki, uważaj, uważaj, bo masz creepera.
O nie, zniszczył mimo... Huu, prawie wybuch.
Nice.
O kurde, co jest?
Co? Ty! Patrz, jak ich wydupcyło!
Mam pół serca. Mam pół serca, człowieku. Co się tutaj dzieje?
Ty, to się, mi się wydaje, że to się jakoś stakuje w ogóle. Że ich coraz więcej.
<laughs> Bez kitu.
I coraz... Ej, ty, to ma sens! Coraz więcej diamentów też wypada, zauważyłem, nie?
Mhm. Musimy pójść do Netheru jakimś sposobem.
Ej, a może uwięzić jakiegoś moba w kratce 1 na 1 i wtedy go walnąć i tam się wszystkie moby zrespią.
Ej, możemy to przetestować. Możemy to przetestować.
Masz żelazo?
No, masz.
Nie, ja mam, tylko chciałem ci dać, żebyś sobie zrobił seta.
Mam diamentowy mieczyk i diamentowy kilof. Dobra. I nie mam w ogóle żarcia. Masz żarcie?
Czekaj, no mam chlebki.
A to daj mi żelazo, bo w sumie no, nie mam na setę.
Mam jeszcze 16 złota i 3 diaksy, jakbyś chciał.
Dzięki.
A 3 diaksy to sobie siekierę w sumie zrobię.
Dobra, chodź, przetestujemy to.
Ten sposób.
Tylko co zamkniemy? Szkieleta?
No cokolwiek w sumie.
Nie no, strzelać będzie.
Owce może. Tylko pamiętaj, bij siekierą, póki nie mamy ten uwięzionego moba.
O, w sumie tak. <laughs> Dobra, ciachnij ją.
Ty patrz!
Oż ty, co jest?
Ej, mam 32 jabłka!
Oż ty, ja mam stak jabłek!
Kurwa!
Co jest?
Widzisz to?
Nic! Odkryliśmy stary sposób!
Ty, dawaj, dawaj!
Nie no, stary. O, co jest?
Ej, dawaj siekierą teraz!
Co? O, patrz, co tu się stało! Patrz tu, co jest?
Co? O, już ty w życiu.
Ej, patrz, widzisz te książki, jakie Właśnie, po to są kowadła!
Ty, Protection 10!
Patrz, mam... Ej, nie działa, mam prot 4 tylko.
Jak założysz, to będzie git.
Tak?
No.
Dobra, co? Ej, stary, masz to. Kurde.
Co?
Ale nie mamy diaksów. Masz diaksy?
No, 30.
Tam jest pewnie masa itemów. Trzeba... Ja zabijam je...
W sumie oddaj mi to, oddaj mi to, oddaj mi to. Ja zrobię, co trzeba.
No, zrób, zrób, zrób. Ja mam Looting X Protection 10.
Dzięki. A masz żelazo? Masz żelazo?
Żelazo nie. Tam gdzieś pewnie jest.
No, to trzeba chyba podnieść.
Czekaj, postaram się je zabić.
O kurczę, czekaj, tak można podnieść w sumie.
Oż ty w życiu.
O człowieku.
Jeszcze tam jest?
O człowieku. Nie wiem, ale jest ich mega dużo. Niesamowite to jest.
No, pluginek kurwa mocny.
Skąd ty wziąłeś ten plugin?
Nie mam pojęcia.
Nie, ale serio, skąd wziąłeś? Też musimy coś tego typu do mnie nagrać, bo ja ciągle nagrywam takie, co ułatwiają życie, a to jest takie zajebiste.
Takie so-so. Ich tu jest dalej w chuj. Nie bij mieczem, nie!
Zapomniałem, zapomniałem.
Nie, no czekaj.
Ale potrzebuję żelazo. Ej. O, ale żelaza nie mamy.
Wyjebane.
Nie mamy żelaza.
A, to zaraz zrobimy to samo.
Ej.
Ale no, musiałem już to zrobić.
Ale to było... Ja pierdzielę.
Ile masz diamentów? Ja mam w sumie, ja mam w chuj. Chcesz seta?
Czekaj, czekaj, ja ci zrobię.
Już netherite'owego?
Mhm. To możesz dać diamenty.
Dobra.
W sumie zrób seta, zrób seta. Ja ci go ulepszę na neteryt. Człowieku, ale do kokszeni już jesteśmy. Nie spodziewałem się takiego obrotu spraw, naprawdę.
Wszystko? Coś jeszcze jest? Hełm.
Zobaczmy, co z neterytowego miecza będzie nam dropić.
Mi się wydaje, że to podwaja tak czy siak. No, że
Bo jak zabiłem z normalnego ironowego, to dostałem po prostu żelazo. A tutaj jak zabijaliśmy z diamentowych, to nie dostaliśmy nic żelaza. Dobra, masz.
to też tak działa. A netherytowy miecz mi ten zrobiłeś?
A, to daj, to ci już zrobię. I książki weźmiemy na ten, na protection, nie? 10.
Ja mam dużo jak coś.
Dobra, to dasz mi 4 w sumie.
Ej, weź przerób mi tu mieczyk. Ty, no zajebiście.
Kozacko.
Kurde. Jest jeszcze taki plugin,
Ojej. Mhm.
że do ogniska coś tam wrzucasz. Coś też to jest.
No wiem, no.
No.
O, człowieku, ty dobra, fajnie, fajnie.
Dobra, ulepszę mieczyk na looting.
Nie mam pojęcia, może serwer coś nie działa.
Ty, ja mam same książki protection i looting.
Ja mam tylko dwie.
Chyba trzeba zrobić to samo, tylko zabudować górę całą i nóżki zrobić.
O, budków mi brakuje. Dobra. A ciekawe, co by się stało z Blazem.
Chłopie.
<laughs> Chyba trzeba przetestować, co?
Ja nie wiem.
Ty, faktycznie lepsze rzeczy dropią.
<gasps> Ty, kozacko.
Wiesz co? Może weźmy znowu ją zatkajmy.
No, zróbmy to, zróbmy to. Spróbujmy nóżki jakoś. Bo te wiedźmy zrzucają insta damage'a i może być tak, że zginiemy od razu.
Weź ją, weź ją.
Ale pipsko. Jest, 1 na 1, ty. Czekaj, od góry, od góry i od samego dołu.
Dobra. Mhm. Żeby... Ale kurczę, ona zginie od razu z miecza. Sprawdzimy, co?
No ale to po hicie daje.
No, kurde. A może...
Myślisz, że co zrobić drewniany jakiś?
Nie, one ciągle dobre itemy mi dają.
Ty, 10 bloków netherytu wypadło. Co masz?
Coraz lepsze rzeczy dropią. Zabijaj je, patrz. Tu już nic złego z nich nie dropi.
Tak?
No.
Ja nie wiem. Ty! A, myślałem, że to jakiś bawoł, a to osioł.
Czekaj, go zabiję.
Łuczek enchancik. Power Infinity.
No, ja też taki mam. Bez kitu.
Bloki te. Ty, podsadzamy się blokami tym. Nederytu.
No tak.
Szefostwo. Ej, bez kitu nie lecą już te moby złe.
Ej, no. Już nic złego nie...
Zajebiście.
Bije z tego diamentowego miecza, to będą lecieć.
Nie mam.
No ja też nie mam. To co, pozostaje nam chyba do netheru śmigać, nie?
O. No, już w sumie wszystko mamy. No, a ja do moich widzów powiem, że na 3000 łapek dostaniecie ten zajebisty plugin na Discordzie.
A.
I polecam też Discorda Sagiego i też jego kanał. Będą tam odcinki ze mną, także wbijajcie.
Proste.
I pozdro! Dobra, jest lawa pulka.
Pum, pum. Dobra, ja się tym zajmę.
Ale czy my mamy... Dobrze, mamy wiaderko.
Ja już pomyślałem o wszystkim.
O.
Polski Dream myśli o wszystkim. <laughs>
Polski Dream robi portal. Powiem ci, że prawie tak dobrze robisz jak ja.
Gotowe. Tylko nie mam zapalary.
Ja mam.
<laughs> O, to też pomyślałeś o wszystkim, dobra.
A widzisz? Uzupełniamy się. Co?
Co jest?
W fortecy.
Ty, patrz tutaj!
Bastion?
Czekaj, to jest bastion?
Co jest kurwa grane?
To jest bastion, tak?
Bastion i forteca obok siebie, pojebane.
Tak, to jest bastion, co jest?
W ogóle jakaś szansa jest?
Ale jest OP. Słyszę, o, patrz, dwa, może tu, o właśnie, tutaj.
Ile? O.
O, łatwo. Ha, cztery już pałeczki.
Okej. Mnie dropem, bo mam całe kół.
Widzę kolejnych.
Ja idę szkieleta na klepie.
Idź do bastionu, perły ogarnij. Dobra, mam co potrzebujemy. Perły jeszcze.
Ja po perły zazwyczaj wolę sobie chodzić na ten. Na biom niebieski chodzę, po endermany.
Tak?
No ja kurwa te pigliny to takie gówna. A to właśnie nie czaję tego zwabiania, to się tyle jebania jest.
Dobra, idziemy stąd. Ogarniemy te perełki w inny sposób.
Dobra, to wracamy do świata zwykłego po endy. Ty, tam jest enderman w ogóle, dobra. I tu, i tam drugi.
Dawaj go z tego. Z lootingu trzeba go rozwalić.
Lootinga, no.
Jedną tylko?
Tylko jedną? Co?
Czekaj, ten może da lepiej. Dawaj.
Ile?
O! Bierz, ile masz już?
Cztery łącznie. Ja wiem.
<laughs>
7. Jedna wypadła.
Dobra. O, ile masz?
11.
11. No to jeszcze dwa endermany.
To jeszcze. Nie? Już. 13, jeszcze troszkę.
A, tam jeszcze ziół jest. Ta.
Uuu, lecimy.
Idealnie. Oj.
Ten Blaze Rody potrzebuje.
Właśnie, masz. <laughs> Wyobrażasz sobie, jakby od razu pod nami było?
Ty, no to by było zcheatowane. Dobra, kolejna. Znowu tam. Dobra. Dalej tam?
Mesz trochę. Proste, byczku.
Siuś. Dobra, mam nadzieję, że już to będzie okej. Czyli to już...
Proste. W końcu, dobra, dawaj kupujemy się.
O!
Ej, biblioteka to jest. Ej, to jest najgorszy stronghold, bo on przechodzi przez tego kanion. I weź tu znajdź coś. A nie, to jest cave po prostu.
No ja zawsze taki dostaję.
Ty, ale nie... O!
O ty!
Oż ty!
Ty, no i kto to kleił?
Kto to robi takie? Kto tu architektem był? Ja pierdzielę, ile my to szukaliśmy?
Czyżbyś... Nareszcie, ty! Kurwa, i te szczury jeszcze, weź. Zabierz mi to z oczu. Ja już wkładam oka.
Dawaj, bo już się zdenerwowałem. O, super.
Shit.
O, jeszcze tak. Chodzimy. Czekaj, tu mam mój łuk. Trzeba to rozwalić.
Nie no, dawaj, ładujemy w smoka od razu.
Ale chyba go nie zabijemy tym powerem 10, wiesz?
O, jeszcze ten aim nasz to jest ty.
No nawet go trafić nie możemy.
Ale...
Dobra, zostały ostatnie.
O, jest już na dole, dobra.
Dawaj. Ale mobów idzie za tobą.
Co? Ale mnie wystrzelił.
Halo, nie umiem trafić. Dobra, już nie ma nic.
Nie ma nic, sztosik.
Mhm, dawaj go, ale jedziemy. Patrz to.
Ale dostaję oklep.
No proste, że tak.
Dawaj!
Za ojczyznę!
Schodzi, dokuje, dokuje!
Parkuję, dawaj go.
Oż ty, ale wydupca.
Co? Dawaj go! Ostatnie hity! Dawaj!
Jest!
Bang!
Nice.
Proste!
No to co, słuchajcie, dzięki widzowie za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. 3000 łapeczek, pamiętajcie, będzie pluginek na Discordzie. I co, do następnego filmiku. Zapraszam do Sagiego i elo.
Siema!